Cześć, witajcie, jestem Davczo, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. No i oczywiście lecimy sobie z kolejnymi symulacjami. No dzisiaj myślę pierwsze mecze ligowe przed nami, zobaczymy pewnie Liga Mistrzów także. Ogólnie jak wiecie, dałem sobie grupę taką jak ma w rzeczywistości Real, czyli spotkania z Legią czy też z Borussią, ze Sportingiem są przed nami, myślę, że będzie ciekawie. No i zobaczymy, czy właśnie dzisiaj już jakieś pierwsze z tego mecze będą, czy też musimy poczekać. No ale póki co przed nami spotkanie z Celtą Vigo, oczywiście w lidze. Po pierwszej kolejce mamy chyba 3 punkty, tak? Dobrze pamiętam z poprzedniego odcinka, za chwilę się zobaczy to w tabeli. Tak, mamy 3 punkty, więc mam nadzieję, że tutaj będzie już 6 punktów. No i tak wygląda oczywiście nasz podstawowy skład. Wydaje mi się, że bardzo fajnie. Lewandowski oczywiście na ataku. Nasz nowy zawodnik, mam nadzieję, że będzie się spisywał dobrze. Ogólnie jeżeli mam inny głos, taki nie taki jak zawsze, no to was za to przepraszam, jestem przeziębiony. No i nic na to nie poradzę, a nie chcę was zostawiać jakby bez filmów. Tak więc lecimy 3-1 zwycięstwo, Lewandowski z golem. Tak więc to się dla nas oczywiście liczy, że strzela już na początku tego sezonu. Mamy komplet punktów, okienko się kończy. No i w zasadzie myślę, że możemy przesymulować sobie ten ostatni dzień okienka, bo nikogo nie chcemy sprzedać, nikogo nie chcemy także kupić, tak więc wydaje mi się, że to będzie zbędne. Więc przejdziemy sobie do kalendarza i przesymulujemy ten dzień właśnie w kalendarzu. O, jak widzicie, dzisiaj już z Borussią Dortmund się zmierzymy właśnie w Lidze Mistrzów. Na pewno będzie to ciekawy mecz. No a jakim wynikiem się zakończy? Zobaczymy. Póki co nic o tym powiedzieć w zasadzie nie możemy, musimy tylko i wyłącznie czekać. Kontuzja, 7 dni Casemiro, no cóż, niestety wypada poza skład, ale on nie jest jakiś taki mega ważny w naszym zespole, więc tutaj nie ma co płakać, nie poddajemy się oczywiście i walczymy. No i kogo by tutaj dać, bo niektórzy zawodnicy pojechali oczywiście na kadrę. Isco może, chociaż Isco jest już trenowany, więc może weźmy, no nie wiem, sami tacy młodzi, ciekawi zawodnicy zostali wzięci na kadrę albo są trenowani, więc weźmy może Isco tego, damy mu jeszcze na przykład podania, niech sobie ćwiczy, zawsze coś może mu to da, tak więc czekamy, aż tutaj się trening wykona sam. O, i Bellerin 80 wbił, fajnie, wyższa ocena już, oczywiście on jest póki co tylko zmiennikiem Carvajala, aczkolwiek mam mu zamiar dawać szansę właśnie w takich meczach ze słabszymi przeciwnikami, czy też kiedy on będzie zmęczony, po prostu żeby miał jakieś tam występy i żeby się na spokojnie rozwijał, wbijał tą ocenę jak najwyższą. No i czekamy na spotkanie z Osasuną. Właśnie tutaj najlepiej bym dał drugi skład, więc sobie tutaj dodajmy nowy skład, dwójeczkę oczywiście przy nim damy, no i czekamy, aż się załaduje oczywiście. Ok, lewe skrzydło, no właśnie, skrzydłowego niestety nie mamy żadnego, ale tutaj na napad damy Moratę, na PSA Williams, SPO to będzie Isco, SP Casemiro, a także ajajaj, Casemiro, a także Kovacic oczywiście. Na PO Bellerin, SO to będzie Pepe, a także Nacho Fernandez.
No i na LO dajemy Cantrao, tak więc tak wygląda nasz drugi skład. Myślę, że Kiko Casilla sobie zostawimy w spokoju, niech Navas występuje we wszystkich spotkaniach, tak jak jest w rzeczywistości, to on jest podstawowym zawodnikiem. No i myślę, że tak to może wyglądać. Niby Ronaldo jest jeszcze w obu składach, natomiast on ma niesamowicie dużo przecież kondycji, tak więc wydaje mi się, że tutaj nic się takiego złego nie stanie, jeżeli on będzie występował i w tym, i w tym składzie. No ale okej, z Osasuną sobie przesymulujmy właśnie tym składem takich zmienników i zobaczymy, jakim wynikiem się zakończy ten mecz. Już jestem ciekawy, zobaczmy. No, ledwo co 1-0 Casemiro, no ale najważniejsze są oczywiście 3 punkty, że wpadają znowu na konto, tak więc nie ma co się przejmować. No i okej, wymieńmy tutaj znowu tych zawodników. Tak więc na PO sobie, a nie, jest już tutaj Berlin, ale na przykład Varana możemy trenować. Niech on sobie wbije wyższą ocenę. Kolejnym zawodnikiem za Kovacicia możemy kogoś innego wrzucić, o ile ktoś będzie na przykład. No w sumie nie ma nikogo tak, żeby tutaj dać. No to może niech to zostanie tak jak jest póki co, potem ewentualnie jakieś zmiany zajdą. Póki co może zostać to tak jak jest. Okej, no tak słabo trzeba przyznać. 2 na D, Kovacic na F, mogło to wyglądać zdecydowanie lepiej, ale okej, też nie mamy co narzekać, więc czekamy już na spokojnie na spotkanie z Borussią Dortmund. No i okej, tutaj oczywiście dajemy sobie już podstawowy skład. Mam nadzieję, że odniesiemy pierwsze zwycięstwo. Mecz u siebie. No więc nic, tylko wygrać oczywiście. Zobaczymy, jak to będzie. Może Lewandowski coś strzeli. Strzelił kiedyś właśnie w barwach BVB nam, Realowi, no więc przydałoby się odwdzięczyć jakoś. No ale wow, no ku mojemu zaskoczeniu porażka 2-0, no nie jest to wcale ciekawy wynik. I nie spodziewałem się tego zupełnie. Fatalnie to wygląda. Musimy kolejne spotkania wygrywać w tej Lidze Mistrzów, żeby tutaj czasem się to jakąś wielką niespodzianką nie skończyło. Okej, dajmy tutaj znowu drugi skład, mimo że tamci są mniej więcej wypoczęci, to jednak wolałbym z Espanyolem wystąpić tym składem zmienników, a potem z Villarrealem już podstawową naszą jedenastką. No i jak widzicie, po golu Kovacicia i Lewandowskiego są 3 punkty. No tutaj ważny mecz oczywiście przed nami z Villarrealem, więc tam sobie wystąpimy podstawowym składem. No a też za chwilę przed nami spotkanie ze Sportingiem w Lidze Mistrzów. No i tam już obowiązkowo 3 punkty muszą być, nie ma innej opcji po prostu. Po tej porażce nie wygląda to zbyt ciekawie. Oczywiście z Legią mam nadzieję obejdzie się bez potknięć, aczkolwiek no zaskoczyła mnie ta porażka, tyle mogę powiedzieć. No ale okej, usuńmy sobie te wiadomości. Tutaj także wszystko pousuwajmy. No nie usunąłem wszystkiego, no ale już nieważne. Zostawmy to może tak jak jest, albo tutaj szybko. No i okej, spotkanie z Villarrealem. Oczywiście liczymy na 3 punkty. Czy jest pierwszy skład ustawiony? Nie jest, ale właśnie w tym momencie już jest, więc przechodzimy do symulacji. Póki co tylko my oraz Barcelona mamy komplet punktów, więc walka o mistrzostwo na pewno będzie się toczyła do ostatniej kolejki, będzie ciekawie.
No i 1-0 znowu tak ledwo co, ale najważniejsze są 3 punkty. Po golu Bale'a nasz Walijczyk oczywiście zapewnia nam 3 punkty. No i czekamy na spotkanie z Las Palmas. Znowu ustawię tamten skład, bo jak widzicie co chwilę są mecze co 3 dni. A idealnie to pasuje, że ze słabymi przeciwnikami gramy składem tych zmienników, a z tymi lepszymi, jak i w Lidze Mistrzów oczywiście wychodzą nam podstawowi zawodnicy, tak więc zobaczmy. Las Palmas, jak wiadomo, ostatnio zaskoczyło chyba wszystkich i zdobyło właśnie punkcik z Realem. No tutaj ledwo co 3-2 zwycięstwo takie, no te zwycięstwa nie są zbyt przekonujące, ale najważniejsze, tak jak mówię, są 3 punkty na naszym koncie. No i teraz także niesamowicie ważny jest ten mecz. Tutaj mam nadzieję, że już bez potknięć, mimo że on będzie chyba na wyjeździe, że obejdzie się bez blamażu i że pokonamy pewnie właśnie portugalski zespół. Zobaczymy za chwilę. Tym bardziej, że podstawowy skład jest wypoczęty z tego co widziałem. No właśnie, za chwilę powinien być jeszcze bardziej, bo 3 dni nam zostały. No i cóż, Sporting pokonał Legię w pierwszym spotkaniu. Za chwilę zobaczymy ile. Jak widzicie, skład jest, wszyscy mają pełny zielony pasek, tak więc przechodzimy do symulacji. No i 3-0 wygrali z Legią. Okej, no mam nadzieję, że tutaj, tak jak mówię, bez żadnych niespodzianek się obędzie i no <laughs> 1-0 te zwycięstwa cieszą, aczkolwiek tutaj nie są zbyt, tak jak już mówiłem, przekonujące. Nie wygląda to zbyt fajnie, ale okej, z tego co widzę, jako jedyni mamy komplet zwycięstw. Po 6 meczach 6 zwycięstw. Nawet Barcelona gdzieś już zgubiła punkty, pewnie z Atletico albo z jakimś innym mocnym zespołem. A nie, oni mają mecz do tyłu tylko, więc jeszcze nic nie zgubili. No już przed nami kolejne spotkanie, coś ich mamy tutaj za dużo porównując do innych zespołów, no ale okej, nie narzekamy, tylko oczywiście lecimy dalej. Tak więc spotkanie z Eibarem. Pewne tutaj zwycięstwo, właśnie takiego czegoś nam brakowało, aczkolwiek tam widziałem kontuzję Bale'a, no i właśnie, o co tutaj chodzi? A nie, to mi się musiało coś pomylić. Może gola strzelił, nie wiem. Tak to szybko przeleciało, wydawało mi się, że jakaś kontuzja czy coś w tym stylu. No ale jak widać na szczęście nie, tak więc nie ma czym się przejmować. Kovacic wbił w ogóle 80, tam widziałem. Spoko, fajnie. A Varane wbija 86, no to jest bestia. Nieźle, za chwilę Williams 81 wbije. Więc fajnie, fajnie, że ci zawodnicy się tak rozwijają dość szybko u nas. No i czekamy na kolejne spotkanie. Zobaczymy za chwilę z kim. Tutaj jakaś przerwa chyba na spotkania oczywiście państwowe. Tak więc musimy sobie to przeczekać. Mamy już październik, tak więc jak widzicie całkiem szybko to idzie. Myślę, kolejny odcinek to będzie dokończenie października, a także cały listopad. No i okej, znowu tutaj zawodnicy pojechali. Tak więc możemy sobie kogoś dodać, kogo w zasadzie chcemy. No i dobra, niech będzie może Bellerin, coś innego. Dajmy mu mijanie przeciwnika może. Myślę, że tak to może wyglądać. Ok, 3, 2, 1. No i kogo tutaj? Williams 81. Fajnie. Kolejny zawodnik wbił. No solidny zmiennik taki za Bale'a, tak jak mówię. Myślę, że z niego będzie jeszcze dużo pożytku w naszym zespole. No my już przechodzimy dalej do kolejnego spotkania i właśnie z kim? Z Realem Betis. Ok, nasz imiennik. Właściwie imienniczka chyba powinno się mówić. No nieważne. No i zobaczmy może jak oni stoją tam w tabeli. To będzie ostatni mecz na dzisiaj.
Bo ogólnie... Czekajcie, tylko zobaczmy. Betis, gdzie oni są? 13 miejsce. Mam nadzieję, że tutaj na pewne 3 punkty. A ogólnie mnie, tak jak mówiłem, jestem przeziębiony, boli mnie gardło i tak ledwo co mówię, dlatego dzisiaj 10 minut takie czyste. A myślę, że jak już będzie wszystko ze mną ok, to te odcinki będą dużo dłuższe, tak miałem powiedzieć. No i tutaj pierwsza porażka, no wielkie zaskoczenie niestety na zakończenie tego filmu. Słabo, słabo, ale okej. Przed nami w kolejnym filmie spotkanie z Legią, więc będzie chyba niesamowicie ciekawie. Ja sobie zapiszę, żeby tutaj czasem coś potem nie poszło nie tak. Tak więc na dzisiaj już Wam dziękuję. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak, oczywiście możecie zostawić łapkę. Tak więc do usłyszenia, no i cześć.